Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was dzisiaj serdecznie. Chciałam Was dzisiaj zaprosić na błyskawiczny serniczek na zimno. E, można go zrobić z dowolnymi owocami. Ja dzisiaj akurat użyję e, malin mrożonych, e, bo akurat takie mam, a bardzo mi się zachciało dzisiaj właśnie serniczka na zimno, e, także dlatego takie właśnie malinki e, wykorzystuję. Co będziemy potrzebowali? E, galaretka, oczywiście woda gorąca do galaretki, cukier, e, śmietanę kremówkę, serek homogenizowany i serek taki e, twarogowy. E, Dlaczego? Dlatego, że bardzo lubię, kiedy sernik smakuje sernikiem, a nie taką rozciapcianą papką, więc e, dlatego lubię dodać e, twarożku, żeby był rzeczywiście z charakterem. Będziemy również potrzebowali e, trochę mleka i żelatyny. Zaczynamy od tego, że do naszej galaretki wlewamy wodę. Standardowo do takiej galaretki potrzebne jest pięćset mililitrów wody. Ja daję zawsze mniej. Lepiej się sprawdza, gdy galaretka jest taka właśnie mocniejsza. Musimy tak rozpuścić, żeby wszystkie te grudki od żelatyny, żeby nam się ładnie rozprowadziły i żeby nic na dnie nie zostało. Smak galaretki to też dowolny, tak jak lubicie. Naprawdę, jeśli chodzi o przybranie czy owoce, jakie użyjecie, to jest dowolność. No dobrze, galaretkę już mamy ładnie rozpuszczoną, także teraz galaretkę, malinki możemy odstawić na bok. Galaretkę najlepiej w chłodne miejsce, żeby szybciutko nam się wystudziła. Dobrze, kochani, teraz wrzucamy do naszego miksera śmietanę i w trakcie naszego ubijania będziemy dodawać do niej powoli cukier.
Dobrze, kochani, nasz serniczek już jest pięknie ubity. Teraz musimy się zająć ostatnią e, rzeczą, czyli e, rozpuszczeniem żelatyny. Podgrzewamy delikatnie nasze mleko, nie tak, żeby się zagotowało, tylko żeby się ociepliło. Wrzucamy do niego naszą żelatynę. Zależy nam tylko na tym, żeby ona się rozpuściła, nie żeby to się zagotowało. Dobrze, nasza żelatyna już się ładnie rozpuściła. Teraz będziemy do naszej masy serowej powoli po łyżce wlewać, e, miksując. Ona jest tak dość mocno ciepła, ale wystarczająco. Po łyżce delikatnie, jak będziemy lać drugim strumieniem, e, to będzie idealnie. Dobrze, pięknie nasza masa serowa jest już ubita. Przekładamy ją teraz do naszej blaszki. Mm, puszysta, cudowna. Jak piana. Dobrze. I teraz ładnie wyrównamy. Oczywiście można wyrównać bardzo, bardzo, a można zrobić tak fantazyjnie. To już też od Was zależy. Dociśnijmy ładnie, by wszędzie dobiła do brzegu nasza masa serowa. Ten rodzaj serniczka jest niezwykle puszysty. Pomimo że jest na, na zimno, to nie jest taką twardą masą zbitą, tylko jest bardzo puszysty. Dobrze, i wkładamy teraz to do lodówki i poczekamy, aż się stęknie e, i będziemy kładli galaretkę razem z owocami. Dobrze, nasz serniczek już pięknie się ściągnął. Teraz będziemy wkładać na wierzch malinki.
Tutaj można oczywiście zastosować inne owoce, truskawki, jagody, takie jak lubicie albo jak macie, wiśnie, brzoskwinie. Dobrze, i teraz na malinki będziemy polewać już wystudzoną naszą galaretkę. Jeśli chodzi o dobór galaretek, to tak samo, tak jak lubicie, możecie skomponować ze swoimi owocami, tak aby smak, który powstanie, najbardziej Wam odpowiadał. Dobrze, nasz serniczek już jest ładnie przybrany, galaretką zalany i teraz wkładamy go do lodówki. Jak już się schłodzi i będzie gotowy, będziemy go próbować. Będziemy go teraz próbować. Jeżeli Wam smakował, subskrybujcie kanał, łapka w górę i zapraszam do kolejnych filmików.